Dawno nie było filmików, a dzisiaj nie jestem sama, jest dzisiaj ze mną
Abra. I zmieniłem sobie nazwę, jestem Aberka.
Aberka. Aberka. No i jak widzicie, kolejny odcinek z Abrą. A dzisiaj gramy y, dość popularną gierkę, czyli Rywale. I jak widzicie, jestem nie aż tak słabo, mam na przykład y, R P G, snajperkę, y, pistolet flarowy, nóż i podłoga do skoku.
Ja jestem nubą.
I <laughs> no dobra, y, za, dajcie, dajcie lajka i suba, bo lecimy do tysiąca subskrypcji, a mało brakuje, bo wtedy zrobię Q and A i jeszcze coś.
Od razu mówię.
Dobra, chodź, idziemy na jed-, jeden na jeden najpierw.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Daj jeden na jeden.
No. Czekaj, bo...
Mm, dobra, nie. Chwilę.
Tu?
Musimy zaczekać, bo... O, o dobra, chodź, chodź. Ej, dobra, chodź tu, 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 tu. Szybko. Dobrze.
E, dobra, od razu mówię, że nie jestem w to najlepsze. Bo ja do...
No więc...
Czekaj.
Dawaj to. O.
Ej, mi się nic nie pokazuje, prawda.
Hmm. No tu masz jakieś lagi.
Nie no, takie to są małe lagers.
Dobra, ja, bie... ja biorę to. Biorę to, to jest fajne bardzo, patrz. Patrz, fajne? Patrz. Dobra.
Nic nie jest fajne.
Ej, patrz na mnie. Patrz, fajne?
Mhm, fajne.
Ej, i zrobię coś takiego, a patrz, to jest bardzo fajne. Pyk. Chwila, dam to sobie tutaj. Chwila, daj minutę. Oh my god! Patrz, patrz. Chwila, patrz, patrz, chwila. Patrz na to, dobra, dobra.
Dobra, ale ja nie chcę patrzeć, ja się...
O ty, dobra. Jak nie chcesz patrzeć, to patrz na to. Gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
No eee!
Aj.
Kurczaki, gdzie ty jesteś?
Widzę cię. A! <laughs> Nie bij mnie, bo ja ci nic nie zrobiłam.
Gdzie to?
Ej, patrz, patrz na to.
Aha, nic mi nie zrobi.
Teraz będzie tak fajnie. Pa. A, help me. Ej, Tomek, musisz, musisz to spróbować, patrz. Pa, pa. No nie!
Kurde, nie ma! No specjalnie zrobię. Ha, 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 ha.
Hmm. No to patrz na to.
Jeden raz wygrałem z tobą. Ale jeden.
No to patrz na to.
No co? No patrzę.
Ty mnie widzisz?
A ja mogę na tym?
Chyba nie.
Mogę!
O ty!
A co się dzieje?
Patrz! Nie widzisz?
Widzę, baguje się.
Nie, ja się tak...
Kurde.
Kurde. No chodź tu. Gdzie ty jesteś? O, chodź.
A! Błagam, nie bij mnie! Ja jestem jeszcze
A nie, bo ja dostałam coś. A, dostałam ten. Nagrodę Nobla. Oscara dostałam.
Tomka. Nie no, nie no.
O, zbiłam cię tym.
A to jest, co to jest za broń?
Hm, nie wiem.
Ej, a mogę jeszcze raz...
Snajperka fejkowa to jest.
Ja mogę jeszcze zobaczyć na tą broń, o wiesz, co tam skaka? Z, wiesz.
Ale co? Taki podwójny?
Tą broń, no.
A, chwila, chwila.
<laughs>
No ale... Ja pier...
Mhm. To jest oszukanie.
A, to jest, to było Oscar.
Mhm. Nie, to nie było oszukanie.
No to chcesz, żebym ci pokazała?
Nie.
Aha. O, patrz, tak będzie najlepiej. O, fajnie, super, teraz mi się automatycznie strzela. A ja ci po prostu biję?
Nie.
Zobaczmy. O, biję ci, dobra. W głowę ci strzelaj na hita.
A!
Chodź tu. O ty! Jak się przestraszyłam.
A!
Jest, wygrałam snajperką. Mm.
A w ogóle ja mam taką, ten, że się mogę odbijać?
Nie, ty nie masz. Ale, ale ty też możesz te odbijanie mieć. Pokazać ci jak?
Nie.
To, to widzowie, później na odcinku będzie tutorial, jak mieć właśnie te trampolinki.
Nigdy nie zagram w tą grę.
O ty. Chodź tu. No czemu mi nie robi? O.
Nie, no ja nie umiem w to grać.
<laughs>
Ale ja...
Ej, bo spokojnie, później będzie dwa na dwa jeszcze. Więc będzie mega.
O. Ja z tobą?
Twoja, twoja przyszywana kuzynka będzie bardzo dobra.
Czyli?
Zobaczysz. Widzisz, jaka jestem.
A czyli ty?
Widzisz, jaka jestem dobra. Kurde, chcę się trawy w... Ej, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nie!
Kurde, chodź tu. W głowę cię muszę trafić. O, trafiłam chyba. Mm, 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 mm.
Wolałam normalnie w Stumble zagrać.
Dobra, chwila.
Co takie mam spodnie?
Patrz, patrz, trzy, dwa, jeden i pak. Patrz, patrz co.
A. Hmm.
Pa.
Obyrka.
Pa. Ej, chodź teraz. E,
Ida, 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 ida.
tutaj, tutaj. Dwa na dwa.
No.
Dawaj dwa na dwa.
Czek!
Chwila, no. Chodź dwa na dwa.
Razem, że będziemy?
A, no dawaj razem. Co ty robisz?
Razem na... No co mnie się robi?
No co ty robisz? Chodź. No dawaj dwa na dwa tutaj. Tutaj. Abra.
Ciekawe, z kim będziemy.
Abelka.
Ej, nikt nie będzie z nami grał. Eee. O, jakiś gościu z nami gra.
Łe. O.
Pa! Ej, no nie, no my mamy przewagę.
No, no to dawaj ta.
O, wszyscy to. Ja tylko z, z moją bronią.
Będzie mega fajnie, dawaj.
O, siemka, gdzie ty jesteś? O, siemka. Jak ty jesteś niewidzialna!
S z Tomkiem napisał.
Hm.
Hmm.
To jest twój przyjaciel, czy nie? On gra na komputerze.
No twój... A tu on jest słaby, patrz. Patrz, co będzie fajnie.
On mnie walnął, czy mi się wydaje?
Patrz, jak będzie fajnie. On gra na komputerze, a my mamy automatyk.
O ty, on mnie zabił? Hm.
No. On cię zabił nożem. No wynucha mi. Kurde.
Ej, on nie jest taki słaby.
No, no to patrz teraz.
Ej!
<laughs> Co? Widziałeś? X D. Co to było?
Nie.
Chwila, patrz teraz. Twoja...
Ja się będę z nim był!
Hmm.
Puh. Kurde, nie trafiłem go!
Chodź tu.
A, o ty. Się być?
Patrz, co on robi.
A masz!
<laughs> A masz!
A masz! Kurde! To nie jest taki, taki, wiesz, taki prostak.
Chwila, ja mu...
Co jest?
No nie, kurde.
Ale już go prawie miałaś.
Aha.
Próbka. Ale on nie jest taki bydlak. To jest bydlak!
Bydle. Hmm.
Kurde, zwariuję z nim. No ty debilu! Kurde, gdzie ty jesteś?
O, jest, dobra, jest, dobra.
Jest! W końcu go rozwaliliśmy.
X D. No ty mały.
Czekaj, idę się bić!
<laughs> Na gołe mięści.
Za chwilę będziemy jeść.
<laughs> Na promocji Team Barki. Ajajaj, ale mam lagi. O, na moje plecy.
Ma zero H P?
Nie mam. Jeszcze trzynaście. O, papa jak się pali. Kurde. Może mnie pokonał.
Ej, to jest Sigma. Gra na komputerze, ale...
Ej, no to patrz. Sigma mówisz?
Mhm. A my też jesteśmy Sigma, ale... No to jest!
<laughs> Widziałeś, co on ci zrobił?
Co ja sobie zrobiłem?
Co on pisze?
Hmm.
Chodź tu. Chodź tu. Patrz, jak go gonię.
Na blisko.
Patrz, jak go gonię.
Czekaj, na blisko chcę go.
Patrz, jak go gonię.
O!
Jest!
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 Ej, dobra, my musimy go tak otoczyć, żeby, no, żeby, no bo ja na blisko to jestem niezniszczalny.
Dobra. No, dobrze Tomek napisał.
Mhm. Dobrze, Tomek. No kur, jak ci zaraz dam Tomka.
Uwaga! Za tobą!
A. Kur, a ty swój przyjaciel, czy mi się wydaje?
No, mój przyjaciel to jest. Jest! Pokonany, patrz.
Mm.
Zrobiłam taką emotkę fajną.
A jak się to robi? A jak się pisze?
Ej, nie, nie, nie pisz nic. Aj, haj, aj, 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 napisał.
Jezu, taki debil.
Hm.
A mówię na poważnie. Chodź tu. Gdzie on skacze? No.
No, gdzie on jest?
Tu jest! Co?
Nie. Bo ja nie mam amunicji, ale głupia jestem.
Jest!
Jest! Dobra, cztery na cztery teraz jest nagła śmiech.
Kurde napisał.
Co?
Kur, kurde napisał.
Kurde. I piąteczka.
Jezu, jaki debil. Pa, ja tu mam zagładę! O ty. O ty!
Ale ja użyję ten ogień, ten ogień, wiesz jaki.
Pa, ja go zaraz tu. O!
O, dobrze!
Jest!
Dobrze, wygraliśmy!
Po, wygraliśmy. Dobra.
Dobrze.
Pa, ja go walnąłem. Ej, pa!
O, ty byłeś najlepszy.
Aha. Ej, dobra.
Patrz, widzisz? Ty byłeś najlepszy, widzisz.
Tak, bo jestem na, na pierwszym. Ej, dlaczego mi gacie spadają?
No. <laughs>
Znaczy ten.
Gacie ci spadają X D.
Ze śmiechu?
Nie wiem. Dawaj teraz trzy na trzy.
Czy na... Aha.
No, trzy na trzy. Nie wiem, czy się tyle zbierze.
Sofia, idę do sklepu.
Okej.
Soczek?
Tak, soczek.
Soczek i tyle. Jakiś, zrobimy jakieś bu- bułki?
Soczek i tyle. No.
No? A ty mówisz do mnie tylko no, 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 żeby...
O! O!
No nie.
O, dobrze, ziomek. Ej, Zoś.
Eee.
Ale to jest ten ziomek, który, który, który z, nam, z nami grał. Ten, który nas atakował.
No, to fajnie. Ale bez, ja go pokonałem.
Hm.
E, ej, ta początkowa broń jest bardzo mocna.
Mhm. Ja mu powiem, że nagrywam. Zosia, na pyta. O, jest ten! trzy na jeden.
O. <laughs> On ma dopiero...
O! trzy na... Oh my god! Daj to. trzy na jeden.
Jezus! <laughs> Mamy przewagę, przewagę. Jezus, daj mi chipsa. No tu.
trzy na jeden. Nie ma szans.
Mhm. A jakbym miał, to bym miał małe. Przecież jest niemożliwe, że nas pokonał.
Ale nie wiem, bo on ma siedem wygranych z rzędu bez umierania. siedem wygranych, siedem wygranych bez umierania ma.
To dużo.
No, no to... On jest... On jest... No nie wiem, zobaczmy, bo ty jesteś trochę słaby, a my jesteśmy tak, tak, tacy trochę pro.
Mhm. Słabe to nie są, ale... O!
Ej, on pokonał już naszego kolegę.
Ej, pokonałem go.
Co? Pokonali.
Nie, nie. O ty, jest!
O, wygrałam!
Ja trochę go obiłem, powiem.
Aha.
Miał już tak, miał mało H P, on miał już resztę.
A ja mam R P G i on dużo daje. On na dwa hity. Ten.
Aha.
O, dobrze.
O, on ma ten, no.
On ma to samo co ja.
O ty!
Gdzie on jest?
Koło mnie. O ty!
Oh my god! Dobra, teraz będzie niedobrze. Zostałam cał...
To dopiero to jest Sigma.
No Sigma widać. No co? On, no, on nożem nas wszystkich pokonał.
Co jest? Nie możemy tak na blis- za bardzo blisko przychodzić. Czekaj, ja sobie wezmę, o, dynamit.
No.
Dynamit. Kurde, jaki tu włosy jakieś. Dynamit.
Uważaj, jak będzie koło ciebie, to uciekaj najlepiej. Albo nie wiem, skacz cały czas.
Czekaj. Ja sobie wezmę tego.
O!
Masz?
Co?
Tego dziada.
Tam dziad jest. Oh my god!
O ty!
Dobra, pokonałam chyba. Dawaj, chodź tu. No blisko. Gdzie on jest? Tutaj jest! Szybko chodź. Jest! Dobra, dam, dam mu hita.
Jest?
Jest! Wygraliśmy!
Jest! I pokonałem go. Tym.
Dobrze.
Yeah!
Moja krew. Ale dam się tak. Co?
To przecież nie jestem twoją krwią.
Dobra, sorki.
Ale nawet jakbym był. O ty!
No co?
Ty, pa jak mnie obił. Chociaż nie obił mnie, ale ten. Jak dziad skoczył.
To dobrze.
Ja dobrze.
O, jest, jest, dawaj, chodź tu, chodź tu. O!
Czekaj, idę tu.
O ty, tu. O, tu jest.
O, ale dużo fajnie. O nie, ja jestem sama.
Nie no!
Dobra, gdzie on jest?
Bo jeden nie miał zasięgu, a ja umarłem. U mnie nożem przywalił.
A.
O, ty jest tam, na górze.
No widzę właśnie. Chodź tu. Nie. Nie ma. Aj.
No.
Jeden wyszedł.
E.
A ty jeden.
Kurde, jaki dziad. Ja, pu, pu, pu.
Jaki dziad. Ej, daj ty jeszcze raz na niego, a ja z R P G.
Ham. No dobra, tylko jak gdzie on jest?
Uważaj, bo on leci do ciebie.
Eee! Gdzie? No wiesz co? No wiesz co?
O, dałam mu hita.
Ale jeden nie ma zasięgu.
A, znaczy on wyszedł, bo...
Aha.
O ty!
Co on zrobił? O ty!
Oh my god! Jaki on szybki!
A co on sobie kupił za Robuxy coś? Czy co?
Nie, on sobie kupił ten nóż i jest taki trik, że jak pójdziesz tak tyłem, patrz. O tak zrobisz, patrz, tyłem i tak. O kurde. Jest, wygraliśmy! Jak zrobisz, patrz. O tak tyłem i jeszcze nożem zrobisz tak, no to, no to go walniesz, walniesz kogoś za hita, na hita.
No. Hmm. Ale raczej go pokonamy.
No ale jest i tak pokonany z moim R P G. Ja chyba jestem blisko ciebie, bo patrz, on już leci.
O ty! No!
Patrz, on już leci na ciebie cały czas. Bo on wie, że ty jesteś słaby.
Ale, ale nie o to mi chodzi.
Jest!
Ale dlaczego on na mnie tak podszedł? I dobra, ja będę w ukryciu.
Bo on jest taki szybki, nie wiem czemu. Ej, patrz, ja będę tak w kącie, co nie?
Ja też. Ja będę tu. Pa, jak tu podejdzie, tylko normalnie zbanuję.
Ja też. Tylko uważaj. Może z góry i wszędzie.
Bo on ma nóż.
O, jest!
O ty! Nie!
Ej, co nie?
Co? Jak to?
Bo on nie możemy tak blisko stać. Ej, to ty dawaj będziesz tam w rogu, a ja będę tutaj, bo on nie będzie wiedzieć wtedy, że ja tutaj jestem. O, idzie. Chyba idzie. Widziałam. O, jest!
Jest!
Dawaj! Nie! Jest!
Jest!
Wygraliśmy! Spoko. I kto był najlepszy? Ty czy ja?
Pewnie ty.
A, ja.
No.
<laughs> Z, z R P G.
Daj teraz jeszcze raz jeden na jeden. Ej, chwila, ile masz? dwanaście. Ja ci mogę pokazać, co możesz sobie kupić. E, co możesz sobie kupić? Mm. Łuk za dwanaście. O!
Co?
O, masz kolce darmowe. Masz kolce darmowe. Za darmo masz.
Co są te kolce?
Kolce możesz ten, ja ci pokażę. Co masz jeszcze? O, masz ten. Masz to za darmo, ale ci zazdroszczę.
Co? A, to jest siekiera! Dawaj mnie to!
Siekierę masz za darmo.
<laughs> Zamiast bicia to sobie wezmę siekiera.
Ej, kup se. E, co ci kupić?
To ja sobie kupię.
Ale ja ci powiem, które są fajne bardzo. Nóż jest fajny właśnie, właśnie on. Chcesz taką piłę? On jest za piętnaście.
No, piłę bym chciał.
Ej, chcesz takie za pięć ten?
Tak, a co to?
Patrz, to jest taki rozpierdala.
O, marzyłem o tym.
Patrz, chcesz?
Chcę rozpierdalać.
<laughs> Chodź. Normalnie ci mówię.
Na jawie ich roz...
Chodź.
Kurde, jak się stąd wychodzi? E, e, e.
Tu się, tu się. Dobra, no i chodź teraz.
E, e, e. Jestem umocniony.
Chodź.
Nowa?
Dawaj teraz, dawaj jeden na jeden. Ale weź sobie ten, tą siekierę, ja ci pokażę. No, wy, wybierzmy sobie tą arenę. Wiesz, tą.
Mhm.
No. Patrz, masz teraz do wyboru. To weź. I chcesz te kolce, czy co?
Okej, tu sobie dam tego.
To sobie weź, bo to jest bardzo fajne. No i teraz spróbuj, patrz.
A ja chcę spróbować na tobie, mogę?
Ej. No możesz raz, raz mnie zabić, patrz.
E.
Chwila, ja ci coś pokażę, patrz. Patrz, tu jest coś takiego, że tu jest taki pierwszy, wiesz, że tu normalnie atakujesz, co nie? A tu jest taki, patrz, tu jest taki, patrz. Pum, co nie?
To...
Taki wiatr i ci tu odlicza, kiedy możesz. Rozumiesz?
A ja spróbuję ten wiatr na ciebie.
No, dawaj na mnie. Tylko nie zbliżaj się do mnie, bo ja mam automatik. Że nie do... No, chwila, stój tu. O, chodź. No, dawaj. Wow. O, widzisz?
Ej, spoko! Ona jest dobra.
No, widzisz?
Ja spróbuję ten... Rozpierdalać.
Heh, no to dawaj.
Rozpierdalać!
Ja też mam. Ja też mam. Ja ci mogę pokazać, patrz.
Czekaj, jak chcę sobie pokazać?
Ja mam taki coś. Ja mam takiego. No.
Ej, jak rozpierdolo. Uuu! Ej, słaby jest.
Patrz, ja też mam takiego.
Ja właśnie.
Widzisz?
A tak cię, tak cię.
No i teraz dawaj, że gramy tak, wiesz.
Mhm, mhm. Biorę rozpierdalacz.
Ja biorę R P G, czyli też taki drugi rozpier. Gdzie ty jesteś?
Rozpiera mądrość.
No, uciekaj lepiej.
O, i...
Hmm. Dobra, mogę użyć na blisko.
Jest. Idę. I checkpoint, animal neck for, I want small and the moon and the neck for. Ja mogę tak stać w kącie.
O ty.
Mnie nikt nie, pos nie powstrzyma.
Dobra.
<laughs> Ja mogę tak stać w kącie.
Ale to jest trochę bez sensu właśnie.
Wiem. Ja, ja mogę tak stać w kącie i...
Ty, ja jestem rozpierdalaczem, a ty jesteś rozpierdalaczką.
Ja drugi jesteś.
O, czykę, a ma czykę, o, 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 o.
No co? O ty. <laughs> Ej, pokażę ci tą sztuczkę z nożem.
No, o.
Pokażę ci tą sztuczkę z nożem. No tam. Ja ci pokażę, patrz. To się robi, patrz. O tak i pyk. Rozumiesz?
Aha.
Ja ci mogę pokazać. Stój, stój. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chwila, nie stój w miejscu. No i stój, patrz. Patrz na mnie. Nie, stój! No, kurde.
<laughs> Jezus!
O, ty masz taki automatik właśnie.
A to jest rozpierdalacz. Dla mnie to nie jest rozpierdalacz.
No to weź, weź to. No. I teraz się nie ruszaj, chwila. Ja ci mogę pokazać. Chwila, nie ruszaj się. Chwila, bo nie... O. O, nie ruszaj się, patrz. Patrz, zrobię tak. Do tyłu. Chwila, nie. Do tyłu i... Rozumiesz?
Wow.
Zrobiłam tak, patrz.
<laughs> Jak mi głowa się kryje.
O tak i... No. Rozumiesz tą sztuczkę.
Aha, spokojnie.
Ej, daję tylko nożem, a ty wszystkimi.
Nie wiem.
Daję tylko nożem. Muszę tak zrobić, żeby... Gdzie ty jesteś? Ja muszę zrobić ten trik, dawaj. Daj, ja mam challenge, żeby zrobić ten trik, a ty nie mogę niczym oprócz nożem. Właśnie tu. No blisko!
Czekaj, ja zaraz rozpierdalaczkę wezmę.
Chodź, gdzie ty jesteś?
I ty jest!
O ty. No chodź. No chodź tu.
O ty.
No nie! Ale blisko. Jest! Zrobiłam ten trik.
Dobra, wygrałaś.
O, pa. Patrz, teraz mam e, nowy...
W sumie?
Patrz, patrz! Mam nowy ten. Ej, losowy. Dlatego mi się ten... To ja dam losowy, bo on jest fajny.
To w sumie masz ładną rozpierdalaczkę.
No, ładną, ładną rozpierdolę. Dobra, chodź.
No, no. Puszczaj chipsy.
Ej, pokażę ci takie miejsce, gdzie możesz mieć wszystkie bronie.
O! Hm.
No patrz, patrz tutaj. Patrz, o tutaj. Teraz sobie możesz wybrać... Co? Teraz zmień broń. O, patrz, możesz teraz mieć wszystkie bronie.
Dawaj mi to rozpierdalaczkę trzy tysiące.
Nie, patrz. O, to, to jest bardzo fajne.
E, czekaj, daj mi rozpierdalaczkę z słońca.
To ja biorę to, co ty. Ja biorę to, co ty.
Mm, to się da o rozpierdalaczkę trzy miliony. Tu się da
He. Ja polecam tarczę. O, nóż masz.
kuźwa.
Nóż.
O, no i pierdalaczka.
O, to jest taka, patrz. Patrz to, patrz, patrz to.
I bet believe.
Patrz to, pa.
Uuu!
Mm, mm.
Kurde. Ej, to słabe.
Nie, patrz. Patrz, tu masz takie ludziki i je możesz pokonać, patrz. Patrz, on będzie już pokonany. Chodź tutaj.
Kurde. Nie, no to jest automat. Pff. Ej, co to jest za rozpierdalaczka trzy miliony?
Ej, patrz, ja ci mogę po coś pokazać? Patrz, ja go pokonam, patrz.
Co to?
Tata.
Tomek byś może opowiedział ten.
<laughs> Ej, patrz, patrz.
No a ten, e, fotel, patrz, Tomkowi wy. O! Tylko wiesz co najlepsze?
Pa, oh my god.
Chciałem mu kupić fotel, nie? No i tak patrzę się fotel. Przejeżdżam koło tego na Poznański.
O, jest, udało mi się.
Patrzę się, a tam wyjebane jakieś tam meble,
A nie.
Patrz, tu jest ten.
jakaś umywalka, fotel, nie?
Ej, wyszłem.
Nie.
<laughs> Ja też.
I słuchaj, przejeżdżam koło takiego
Dobra.
Dobra, to grajmy normalnie.
bloku, no i tam były wystawione jakieś takie, wiesz,
Z jakimś ziomkiem.
Dobra, to było, to było dzisiaj na tyle.
wydupcu, nie? Półki tej, no i to wyrzucił, nie? Ja tak podjechałem, nie miałem miejsca na aucie, to podjechałem za trzy godziny później, w nocy, nie?
Żegnamy się. No i bajo i błagam, zostawcie tego suba.
Zapakowałem do